Sorry za faila.
Siema, z tej strony Lulok i...
TNT Kamil TNT.
No i tym razem będzie przechodził Kamil.
Coś też laguje.
No, zrobiliśmy przed chwilą właśnie odcinek, ale już na początku Kamil miał faila, także...
Nie no, masakra.
No. No tak.
To nie, to zrobimy tak.
No właśnie. Bo na 20 którymś klocku już. I dead. Nie.
Juhu, jestem słodki.
<laughs> Trolling.
Drol.
Tylko się postaraj, żebyśmy znowu nie musieli kręcić następnego.
Spoko, jak tam Madzia ma, to faile faili. Jeszcze nieraz to pod koniec ma faile i musi od nowa.
O czym by tu poruszyć temat, żeby nie było tak nudno?
A Kubusiu Puchatka.
Aha, właśnie.
<laughs>
Podamy w opisie fajny link do fajnego wierszyka o Kubusiu Puchatku.
A tymczasem Michał go powie.
Pewnie... Nie. <laughs>
Czemu? Co, dobra, to jest...
Pewnie już wiele z was go słyszało i oglądało, ale dla tych, co nie, no to... Za chwilę będzie 50. LOL.
Ja dopiero na 30!
30! Jaki fail! Ja minutę to miałem...
Ale ile ja się rozgrzewałem, coś nie mogłem wyskoczyć.
<laughs> Pamiętam tą grę, super była.
O, jakbym siedział.
Ale ci się udało.
Aj.
Może kiedyś nagramy Mario.
No możemy.
<laughs> Pobierzemy sobie i kręcimy. Tylko ja nie umiem grać w Mario. Ale spoko, spróbuję się. I też nagramy taki jakby... czy ja wiem, taki pojedynek.
No może. Może.
No. Nie wiem, jeszcze się zobaczy.
What to do?
60 już klocków. Pięknie. Możesz mnie pobić.
Tyś był na... To którym tyś był? <laughs>
150... 161 chyba.
A jeszcze nie miałem hurry up.
Nie wiem.
No, musiałem to powiedzieć. Oczywiście musiałem powiedzieć i to się stało.
No, wykrakałeś.
Ja wszystko wykrakałem. Aż to co dzisiaj odkryłem, ale niestety... Pewnie jesteście ciekawi, ale nie mogę powiedzieć.
Aha, wiem czemu tak klatkuję.
Tajemnica. Dlaczego?
Bo się wysyła filmik.
A.
To trzy filmiki jednego dnia będą.
No niestety. Jeden ci już przesyła.
Ale tamten o czym był, bo już nie pamiętam nawet.
Tamten Minecraft.
Tak, to jestem ja i moja pamięć.
Minecraft. No pięknie. Chyba pojedynek Kamila się skończy? A jednak jeszcze nie.
Ziu!
Juuu.
Jupiter!
No. Kto uważa, że będzie stóweczka łapka w górę?
Jest gdzie? <laughs> A kto uważa, że pobije Michała? Siu!
No właśnie. Miło by było.
No, zawsze początki są trudne.
No. Kupi się kiedyś Frapsa płatnego albo Bandicama, no i będzie.
Jupi! Piu!
Będzie może więcej widzów, będziemy nagrywali po godzinę, po dwie.
A, nie!
Takie, albo live'y, nie?
Nie możemy na Twitterze.
Okej, czyli już powinny być łapki w górę, bo Kamil doszedł za stówę. 110.
No.
Jeszcze mnie pobije pewnie.
A ty na którym byłeś?
Nie wiem.
Zapomniałem.
100 coś. Zobaczy się potem w rankingu. Bo nie pamiętam, albo się...
Przecież my już wcześniej grali, to ranking będzie. <clears throat> Ale może mi się uda dojść, nawet więcej nabić. Z tego co pamiętam. O.
Fajnie by było, jakbyś doszedł do 200, to by było.
No niestety. <laughs> Rzadko mi się to trafia do 200. Znaczy chyba, że się ściągnę tego haka takiego. Na przykład na NK też on jest.
Bo na NK jest ten Ice Tower, czy jak to się tam wymawia.
No Ice Tower.
No.
Lodowe miasto. Jak dla mnie, no w sumie to teraz lodowe.
No, teraz lód. A, pobijesz chyba. No, już pobiłeś.
A?
No, chyba tak.
Miejsce 150. O, odlagowało.
A nie wiem...
Nie, no za wcześnie to powiedziałem.
Nie wiem jak... Na co patrzymy, czy na wysokość, czy na punkty.
Nie wiem, ale na punktach to ja na stówę już mam... Na stówę, sorry. Na stówę mam już pierwsze miejsce.
To weźmiemy... A to weźmiemy wysokość.
<laughs>
<laughs> Nie, że nie chcę przegrać, ale lepiej, nie?
No w sumie.
Bo ty używasz jeszcze te gwiazdy, no to wiesz.
O, wiedziałem.
Okej, no to Kamil też dednął. I jest na drugim miejscu, ja byłem na trzecim, czyli mamy zwycięzcę chyba.
Ej.
No. Dobra.
Zresztą na poprzednim odcinku, kto z was też nie zapamięta, to może sobie zobaczyć.
No, także komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnałem się z wami i Lulok7.
TNTMineKamil.
Do zobaczenia.
Nara.